Zjeść?
No.
Zjeść.
Siema.
Hmm.
Dzień dobry.
Stasiu, bo tutaj pan zjeść chce.
Tak, chcę zjeść.
Ej, w sumie ja też muszę zjeść, bo zaraz
A jaki w ogóle problem
Co?
umrę.
jest z tym panem?
No,
To
Dzień dobry.
pan tutaj na napadzie był.
nie ma żadnych.
Co się dzieje?
No to czemu go nie bierzesz?
No, czekamy na operację, no.
No bo czekam na medyka, bo operację.
Ja, ja mam problem z tym, nie?
My?
Zaskocz go? No dobra.
Bez żadnych numerków. Mogę
Yy, ty.
Proszę?
Słyszysz? To on jest?
Co pan, co pan mówi?
Ej.
Halo, panie policjancie, co pan mówi? A co tu się takiego dzieje? Znaczy nie no, czekam, bo tu zaraz znajomy. Wie pan, bo on na szpitalu chyba siedział. Jakąś operację miał. Nie wiem, co się z nim dzieje.
Yy, ej, to jest on?
Ta.
Yy, ty, dobra, ja mam plan. I on się uda.
Ja...
To wyzywa. Nie wyzywaj mnie.
O, proszę pana. Proszę odjechać.
Jedziemy stąd.
Biorą mi na w koci dołek.
Cho, cho...
O, medyka nie ma.
Hmm. Chodź pod...
Dobra.
O, to, to pan medyk.
Nie, nie.
Tak.
Nie, ja, ja tu nie wierzę, szczerze mówiąc.
Jak nie?
Proszę odjechać.
Ale co, proszę odjechać?
Dobra, pan rączki podniesie.
Patrz, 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 patrz.
Niego.
Strzelać?
Jak?
Nie, do mnie chcesz strzelać, do mnie chcesz strzelać.
Nie celuj do niego. Nie celuj do niego.
<laughs> Myślałem, że do mnie.
Nie celuj do niego.
Nie, nie.
Ty kajdanek jest zakuty.
Co tu pan tak?
Jak rączki pan?
Pan gazetę, pan gazetę sobie najpierw zrobi.
Ja... Tak?
Dobra, pakuj się, jedziemy. Pakuj się.
Pan gazetę sobie najpierw zrobi, bo pan ma gazetę.
Pakuj się.
Jadę.
O, pięknie, teraz lepiej.
Pakuj się, kur...
Siema.
O, lewa, prawa, ostrożnie. O nie, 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 nie.
Nie, spokojnie, spokojnie.
O.
Yy, życzę wam miłego dnia, nie skończcie jak ja.
Yy, kładę się na kolana, jedź stąd, jedź, jedź, jedź!
Co jest, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest?
Ej!
Dobra.
O ku...
Mówiłem, że się uda. Mówiłem, że mam plan. Kurna, chłopie.
Ja pi...
Mówiłem, że mam plan.
Jesteście chorzy.
Kurna, taki właśnie był mój plan.
Ja pi...